trzydziestego trzeciego grudnia, godzina dwudziesta czwarta sześćdziesiąt jeden, Niepełka Max Golonko, witam Państwa w dzisiejszych wiadomościach. Zaczynamy od bohaterskiej obrony siedziby gildii Angel of Destroyer. Dzisiaj w godzinach popołudniowych gildię zaatakowała banda wściekłych Chińczyków. Na miejscu były nasze kamery i wszystko udało się zarejestrować.
Wypierdalać.
Przysyła mnie moja chińska mama, podobno któryś z was podpija jej wodę z pola ryżowego.
Świetnie, macie trzy wyjścia, wynoście się stąd.
Ja mam inne trzy wyjścia, rozstrzygnijmy to jak prawdziwi mężczyźni, zagrajmy w marynarza.
Sam tego chciałeś. Kamień.
Cholera, nożyczki. Nie mogę w to uwierzyć, zostaliśmy pokonani i skarceni, kompania odwrót.
Shut up, you bloody fools!
Członkowie gildii mieli ostatnio nie lada kłopot, ktoś bestiarsko podjadał smakołyki z gildiowego kufra, ginęły czekoladki, jajuszka, cukierki, toniki oraz inne cenne przedmioty tego typu. Zamocowano więc ukrytą kamerę, nagrania wskazały winnego, niejakiego Dakkona. Został skazany na dożywotnią pracę w jadeitowej kopalni z możliwością przedterminowego zwolnienia, które najprawdopodobniej nastąpi jutro. Gildia ma również inny problem. Ostatnio siedziba gildii bardzo opustoszała. Członkowie boją się tam wchodzić, gdyż jak sami twierdzą grasują tam zabójcy. Łączymy się z naszym reporterem. Franku, powiedz nam, jak wygląda sytuacja. Halo, halo, tutaj Franek. Znajdujemy się właśnie w siedzibie gildii Angel of Destroyer, w której rzekomo grasuje zabójca. Członkowie boją się tutaj przebywać, gdyż jak twierdzą, nigdy nie wiadomo kiedy. Dziękujemy za reportaż, a teraz nieco wiadomości ze świata. Wojny sojuszy zostały wstrzymane z powodu sadzenia trawy oraz nowych drzewek, gdyż słońce przedzierające się przez gałęzie poprzednich raziło drużynę kurzików w oczy. Dodatkowo organizatorzy zmywają ze skał wszelkie rasistowsko-patriotyczne graffiti. Zamknięte zostały również areny drużynowe, gdyż według sanepidu nie spełniały one wymogów bezpieczeństwa oraz B H P. Najprawdopodobniej organizatorzy Będą zmuszeni zmienić charakter tych zawodów z walk gladiatorów na grę wganianego oraz atrakcje dla dzieci. Teraz coś dla prawdziwych kinomanów. W kinach pojawił się nowy hit, film erotyczno-sensacyjno-erotyczny pod tytułem Jak farmić derwiszem.
Żadnych sensownych Wprawdzie na gildii znajduje się pełno filmików ale to nieewentualnie ogarniane pierwsze tej walki.
Ludzie oszaleli na punkcie tego urzekającego swą fabułą filmu oraz pokochali głównego bohatera za jego genialną koordynację oko-oko.
Pamiętaj, aby nie przerwać.
Reżyser zapowiedział już kontynuację tego hitu pod tytułem Zemsta farmiącego derwisza dwa oraz Krwiożercze buraki kontra farmiący derwisz trzy. A teraz nieco pogody. W studiu jest nasza pogodynka pan Józef. Yo. Panie Józefie, jaka pogoda czeka nas w najbliższych dniach? Nateloną już od kilku lat pomarańczowe chmury, według naszych obliczeń jutro będą dokładnie w tym samym miejscu co dzisiaj. Słońce jak zwykle również się nie poruszy, co również wynika ze skomplikowanego działania matematycznego. W zero razy T zero równa się S zero. Zapowiada się bardzo ciekawy dzień, a dziś jeszcze przez jakieś dwie godziny w niektórych miejscach kontynentu radzę uważać na pioruny i o tym właśnie mówiłem. Panie Józefie, czy wszystko w porządku? Tak, dziękuję, proszę się nie martwić. I zapamiętajcie, że piorun nigdy nie trafia dwa razy w to samo miejsce. A. Dobrze panie Józefie, nikt się nie martwi, to wszystko w dzisiejszych wiadomościach. A korzystając z sytuacji, to zbieram puszki, jak jakieś macie to weźcie mi podeślijcie, bo tu się mało zarabia.
Gildia Angel of Destroyer szuka nowych członków. Jeżeli chcesz pomóc, wyślij S M S o treści pomoc, albo najlepiej skontaktuj się z nami w grze. Dołączając do tej gildii wspierasz akcję Pajacyk, czytała Krystyna Czubówna.